Kochani, dziś niedziela. Posłuchajcie słów Adama Woronowicza, bardzo mocnych słów o katolikach i o Chrystusie.
Chrześcijaństwo to nie jest obciach. Nie dajcie sobie tego wmówić. Nie dajcie sobie zabrać Chrystusa. Proszę was o to. Nie dajcie sobie zabrać Chrystusa. Bo kiedy zabiorą wam Chrystusa, choćby wam dali cały świat, będziecie nikim. Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Morrison, Amy Winehouse, Michael Jackson. Mógłbym tu jeszcze mówić kilkanaście minut. Jaką cenę zapłacili za sławę? Mieli wszystko. Świat im dał wszystko. Bardzo mi się przypominają wtedy słowa, kiedy są czytane w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Szatan wyprowadził Jezusa na pustynię i tam go kusił. Jezus wysiadł na pustynię i czterdzieści dni pościł. Ale w pewnym momencie szatan pokazuje mu wszystkie królestwa świata i mówi: to jest niesamowite, patrz, to wszystko do mnie należy. Dam ci to. Tylko oddaj mi pokłon. Przyjeżdżam ze świata i wiem, jaką ceną jest uśmiech, który wita was codziennie, kiedy idziecie do szkół z kolorowych gazet, które kupujecie, waszych idoli. Wiem, co za tym się kryje. Wiem, jaka kryje się samotność za tym. Wiem, jakie jest cierpienie. Wiem, jak ci ludzie cierpią. I wiem, jak jesteśmy oszukiwani. Jeżeli na tym zbudujecie, nie ja pierwszy mówię i ja nie ostatni, przegracie. Budujcie na Chrystusie. Proszę was o to. Nigdy się nie zawiedziecie.